Witam was w kolejnym odcinku z serii Czas na Minecraft. W ostatnim odcinku budowaliśmy piramidę. Tak właśnie ona wygląda. Wiecie, trochę pracowałem nad tym. Wydobyłem parę rzeczy też tak samo. Zniszczyłem tamtą bazę. I wiecie, jak jest wejście do piramidy, to zawsze nie jest tak łatwo sobie po prostu wejść i w ogóle jesteś w grobowcu i masz wszystkie te rzeczy. Są pułapki i w ogóle to wszystko. Dlatego też stworzyłem system właśnie labiryntów, w których no po prostu no trudno je przejść. Jestem aktualnie takim człowiekiem, który na złość sobie utrudnia życie. W takim razie też właśnie tak się stało. Zrobię cięcie, zobaczę, jak to się wszystko nagrywa i za chwilę do was wracam, oprowadzę was trochę po tych labiryntach i wrócimy do środka, jeśli nam się uda. Okej, widzę, że wszystko się ładnie nagrywa. A więc mamy do wybrania trzy korytarze. Weźmiemy najpierw ten. Od razu widzimy pierwszy zakręt, który snuje się o właśnie tak. Teraz jest tam. A, ślepy zaułek. Miałem to chyba wszystko rozkopać, ale już nie miałem czasu. Teraz tu, o tak. Sru, tu, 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 ja. No i trochę tej drogi gościowi ubyło, jeśli się pomylił. Jakby ktoś mi ogólnie tu jakiś, nie wiem, zombie wpadł i chciał zrobić mi rozpizdówę, to tutaj trochę się zagubi. Na razie to jest najprostszy chyba labirynt. A więc idziemy dalej. Tutaj zaczną się już schody, bowiem ja się tutaj już ten gubię. Wow, wow. Widzicie? Tutaj zrobiłem tak jaką, niby taką mini pułapkę, że biegniesz, biegniesz, jep, w dół. I musisz się przekopywać. Idziemy dalej, dalej. Łe. Przestraszyłem się. O, właśnie. Coś tu miałem zrobić, ale nie wiem co. Może nie wiem, skarbiec albo coś. Coś w ten deser. Lecimy tutaj. Czekajcie, bo to już jest wyjście. Tak, to jest chyba wyjście, to właśnie nie takie powinno być. Więc idziemy znowu tu. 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 Tu, tu już byliśmy, tu. Tu, nie. Fuck. Przepraszam. Tu, wow, wow. Jest pułapka. Nie, to jest chyba właśnie ten najkrótszy korytarz, nie jest aż tak bardzo zaplątany.
No i właśnie to jest ten pierwszy. Pójdziemy teraz tym. No. Można się na serio pogubić tutaj. Ja lubię utrudniać życie sobie. Chciałem po prostu, żeby to tak fajnie wyglądało, że jest wejście, że trudno wejść do tej piramidy i w środku jest w ogóle skarb i w ogóle tak dużo tego. Będę chyba w przyszłości powiększał wszystkie te labirynty. Chciałem, żeby to było takie trochę trudniejsze. Dobra, idziemy teraz do wejścia. Tutaj chyba to jest jeden z najtrudniejszych korytarzy, bo wszystko się tutaj... O, co to jest? Co to jest? Wow, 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 wow. Aha, odkryłem łatwiejsze wejście do moich loków, bo normalnie to szedłem tak. Tu, pamiętałem, tutaj sobie zrobiłem jeszcze korytarze. Tak, szedłem, tak, szedłem. Tak, szedłem, tak, tak. Dopiero teraz tutaj skręcałem. Szedłem tak. I dopiero tu. Trochę tych korytarzy porobiłem. Na serio, chyba poszło mi to godzinę. Tak, i jesteśmy w środku. Whee! To będzie chyba trzypoziomowa. Takie zrobię sobie piętra. Ta piramida. To właśnie jest wejście zakryte. A to będzie moja pracownia. Jak widzicie, piece są już ustawione. Dlaczego tak dużo? Bowiem naprawdę dużo będę tutaj rzeczy przepalał. Tutaj zrobię nieskończone źródełko wody. Po drugiej stronie będzie lawa, czyli niszczarka, tak jakby połączone skrzynki. Trochę tych rzeczy. Przepalam sobie cobblestone'a na normalny. Tutaj mamy już szkło. Bowiem będziemy robić... O, hop. Najpierw zrobimy nieskończone źródełko wody. Będziemy przenosić to... Dwa wiaderka sobie zrobię. Hop, hop. I będziemy robić nieskończone źródełko wody. Za chwilę wam pokażę, jak to robić. Nie mamy narzędzi. No dobra. Później sobie zrobię narzędzie. Na razie tak sobie przejdę. Na serio, mało czasu tutaj, jeśli chodzi o odcinek, a nie chcę robić w partach. Wodę możemy pobrać tylko z wody stojącej, bo na przykład o jak jest tak, to ona tutaj płynie. No, więc możemy ją zebrać tylko z wody stojącej. Okej. Idziemy, już mamy dwa wiaderka.
I idziemy wylać to. Żeby stworzyć nieskończone źródełko wody, trzeba zrobić sobie taki otwór 2 na 2 klocki i wlać tutaj wodę. Czekajcie. Hop. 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 Widzicie? Jest woda stojąca i mamy nieskończone źródełko wody. Ui. Przyda nam się na przykład, jak się podpalę, to a, hop, psz, a, i od razu jest. Od razu w dupę lepiej. Tutaj zrobię sobie rzeczy parę. A ogólnie w tym odcinku chcę się zająć plantacją trzciny. Pokażę wam to, jak zrobić. Weźmiemy sobie wiaderka. Będzie potrzebna woda. Łóżko sobie mogę odstawić. Nie wiem w ogóle, po co noszę, ale po prostu mam. I tyle. Będę sobie później robić sypialnię, jeśli zdobędę więcej sandstone'a. A więc tak, tutaj dość blisko piramidy ubzdurałem sobie miejsce, bo wiem, trzcina może rosnąć tylko jeśli jest przy wodzie. Nie może być więcej klocków, tylko ten. I nie może być też na przeoranej ziemi posadzona. Musi być przy wodzie i ten. Będzie rosła przy wodzie i na zwykłej trawie. Najpierw nie będziemy dużego tego robić. Dobra, pokażę wam schemat. Zrobię cięcie, zrobię szkielet tego i za chwilę wracam. Okej, już jesteśmy. Zrobiłem tutaj szkielet. Patrz, tędy będzie płynąć woda, która będzie nawadniała roślinki, które będą po tej stronie. Jedną kratkę po tej stronie. Tutaj będzie druga woda, która będzie nawadniać te roślinki po tej stronie i po tej stronie. A środek jest po to, żeby sobie łazić. Dobra, zabiję krowę. Wylewamy wodę. Hop. Druga. I możemy teraz posadzić naszą trzcinę. Trzcina rośnie maksymalnie do <clears throat> trzech klocków w górę. I musi być postawiona przy wodzie, jak już mówiłem. Będę sobie robił tutaj taką mini szklarnię, którą będę powiększał w tamtą stronę.
Jeśli będę miał taką potrzebę. Ogólnie trzcina rośnie dość szybko, z tego co czytałem. I jedno, nie udowodniono tego jeszcze, nie wiem czemu, takie, o, ktoś sobie tam powiedział, że trzcina rośnie szybciej, tym szybciej, im jesteśmy dalej, im dalej znajdujemy się postacią od niej. No właśnie. Tak. Nie wiem, zostawimy ją, czy i świeczkę postawimy. Nie pamiętam, czy to będzie rosło tak, czy nie. Ale w razie czego oświetlimy tutaj trochę. Aktualnie jestem na peaceful, bo dużo tej rzeczy robiłem. <laughs> Będę ogólnie w następnych odcinkach udoskonalał to wszystko. A na razie to tyle w tym odcinku. Żegnam was i do zobaczenia w następnym odcinku serii Czas na Minecraft. Na razie.